Suplementy posiadają swoich zwolenników, jak i zagorzałych przeciwników. Jedni i drudzy posiadają swoje racje i argumenty, więc łatwo zgubić się w tym gąszczu sprzecznych informacji i opinii. Dziś właśnie powiemy sobie o kilku istotnych rzeczach, na które warto zwrócić uwagę przy rozpoczęciu suplementacji. Niestety faktem jest, że w dzisiejszych czasach zmagamy się z wieloma niedoborami. Niedoborowe są nasze diety, nieodpowiedni jest nasz styl życia, czyli po prostu brakuje nam niektórych składników, które usprawniają funkcjonowanie naszego organizmu. Wynika to z tego, że żywność jest coraz bardziej przetworzona, nasze diety są monotonne, czy też chemizacja naszego środowiska poszła na tyle daleko, że te produkty nie są tak bogate w substancje odżywcze, jak były jeszcze 20 czy 50 lat temu. Mówi się o kilku składnikach, których suplementacja jest wskazana, jest tak jakby podstawowa, bo większość z nas boryka się z tymi niedoborami. Aczkolwiek każda suplementacja powinna zostać poprzedzona badaniami krwi, które umożliwią nam zaadresowanie naszych niedoborów. Do takich podstawowych składników, których suplementacja jest wskazana, ponieważ warunkują one sprawne funkcjonowanie naszego organizmu, a z niedoborami tych składników spotykamy się najczęściej, należą m.in. witamina D3, magnez, kwasy omega-3, probiotyki, jak również witaminy z grupy B. Bardzo istotna jest jakość stosowanych przez nas suplementów. Warto zwrócić uwagę na badania, które mogą ją potwierdzić, ponieważ w Polsce produkcja suplementów nie podlega tak rygorystycznym zasadom jak produkcja leków. W związku z czym tym większy plus dla producenta, jeśli jakość tego suplementu może potwierdzić odpowiednimi badaniami. Warto na to zwrócić uwagę w przypadku probiotyków, gdzie za nazwą szczepu powinien się również pojawić numer szczepu, który gwarantuje nam to, że dany probiotyk, dany szczep był odpowiednio przebadany. Bardzo ważna jest forma, w jakiej dana substancja występuje w suplemencie. Warto wiedzieć, że na przykład magnez w postaci tlenku magnezu będzie zupełnie bezużyteczny, ponieważ nie wchłonie się w naszym organizmie, natomiast świetnie sprawdzi się jabłczan czy cytrynian. W przypadku selenu najlepszą przyswajalność osiągamy przyjmując na przykład selenometioninę, czyli taką postać, w której nasz organizm najwięcej korzyści może sobie przynieść ze stosowania danego suplementu. Warto zagłębić się również w zasady przyjmowania suplementów, między innymi w porę dnia, o której warto przyjąć daną substancję. I tak na przykład witaminy z grupy B przyjmujemy w pierwszej połowie dnia, ponieważ działają na nasz organizm pobudzająco, natomiast na przykład magnez przyjmujemy w drugiej połowie dnia, ponieważ działa wyciszająco i wspomaga jakość naszego snu.
Istotne jest również to, które składniki należy przyjmować razem, a które już absolutnie oddzielnie. I tak tutaj na przykład selen przyjmujemy rozdzielnie z cynkiem. Absolutnie nie łączymy tych składników, ponieważ znoszą swoje działanie i tak na dobrą sprawę nasz organizm nie czerpie z tego żadnych korzyści. Natomiast na przykład żelazo świetnie wchłonie się w obecności witaminy C, natomiast witamina D3 bardzo fajnie wchłonie się w obecności witaminy K2 czy magnezu. Czas trwania suplementacji oraz wysokość przyjmowanej dawki zależy tak naprawdę od tego, z jak głębokimi niedoborami się zmagamy. Zalecane jest jednak, aby na start czas trwania tej suplementacji nie był krótszy niż 3 miesiące. Musimy dać naszemu organizmowi czas na zgromadzenie zapasów, na odbudowanie istniejących niedoborów, w związku z czym te 3 miesiące to jest taki minimalny okres czasu, który powinniśmy dać naszemu organizmowi na regenerację. Po tych 3 miesiącach warto powtórzyć badania laboratoryjne, aby zaobserwować, w jakim stopniu udało nam się odbudować istniejące niedobory. Możemy też na miesiąc na przykład odstawić dany preparat, aby móc realnie, też subiektywnie zaobserwować, jakie zmiany wywołał w naszym organizmie i jak on na niego wpłynął, jak czuliśmy się podczas jego stosowania. Bądź to bądź jednak 3 miesiące to jest minimalny czas trwania suplementacji. Powtarzamy badania laboratoryjne, są one bardzo istotne, więc nimi się jak najbardziej wspieramy. Jedne substancje będą potrzebowały krótszego okresu czasu, aby wysycić nasz organizm, inne substancje dłuższego. Pamiętajmy jednak o tym, aby zwrócić uwagę na formę, jaką przyjmujemy w danym suplemencie, na porę dnia i na interakcje, w jakie dany suplement, dany preparat może wejść z innymi substancjami.